Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam wszystkie osoby spod znaku lwa na horoskop na październik. Zrobimy, kochani, krzyż celtycki, sprawdzimy Waszą sytuację w październiku, jak będzie wyglądała. Zobaczymy, jakie są Wasze myśli, jakie jest Wasze nastawienie do tej sprawy, jaka jest przyszłość w tej sytuacji. Rezultat, czyli sprawdzimy, w co wchodzicie, z jaką energią wchodzicie do następnego miesiąca. I zobaczymy też, jakie są rady dla Was i, kochani, i główna energia na ten miesiąc. Czyli drogie lwy, to jest czytanie dla Was, dla wszystkich osób spod znaku lwa, znak słoneczny, ascendent, księżyc, znak wedyjski. Sprawdzimy główną energię dla Was na cały miesiąc. Wasza sytuacja w październiku, przeszkody, Wasze myśli, stanowisko, przeszłość, czyli co doprowadziło do tej sytuacji, teraźniejszość, najbliższa przyszłość, Wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia, nadzieje lub obawy i rezultat. Drogie lwy, horoskop na październik dla Was. Tutaj jest taka energia uwodzenia, które trwa. Będzie trwało również w październiku. Taka jest energia dla Was, czyli jest, jest jakiś flirt, jest jakiś flirt, jest jakiś romans, jest taka energia uwodzenia bardzo miła. To jest taka bardzo miła energia. Nic się niby takiego nie dzieje, ale jest bardzo miło. Fajnie, że jest, że po drugiej stronie jest ta osoba, właśnie ta. I tutaj to będzie trwało. Tutaj to jest takie pokazane, że w tym miesiącu być może tutaj nie wejdziecie na kolejny poziom w tej relacji czy w tej sytuacji, ale to wciąż będzie trwało. To będzie takie przyjemne dla Was. Wasza sytuacja, drogie lwy. Dziewiątka buław. Przed czymś macie taki opór. Tu jest, ym, tu jest, ta, to jest taka energia, że już macie opór, ale macie opór, ale ten wasz opór słabnie. Przed jakimś pomysłem, przed czymś, co na przykład chcecie zrobić, ale się wzbraniacie. Być może jeszcze macie taką, takie poczucie, że może jeszcze nie czas, może jeszcze się coś zmieni, może jeszcze zobaczę, jeszcze, się, jeszcze zaczekam chwilę. Tutaj taki, taki, czy, przed czymś się opieracie, ale już, już coraz, coraz ciężej Wam się jest, jest się opierać. Coraz ciężej tak jakby utrzymać ten opór. Giermek mieczy, król mieczy. I tutaj też jest u lwa pokazane, że, że już zaczynacie Czuć, że właśnie, że coraz bardziej Was to męczy ta sytuacja, to tak jakby podtrzymywanie też, te, też czegoś być może. I tutaj jest um, taka walka też o coś, jest, jest taka sytuacja, która jest pokazana, znaczy jest Wasza sytuacja jest w ten sposób pokazana, że, że wiecie, że, że być może sami tak jakby nie znajdziecie takiego rozwiązania i dobrze jest, byłoby się skontaktować z kimś, porozmawiać z kimś, kto, kto tak jakby spojrzy na to z boku, kto po prostu jest ten król mieczy, paź mieczy. Zobaczcie, jest pokazana rozmowa, jak ta osoba na przykład to widzi, jak ktoś to widzi, jak, jak to wygląda z boku, bo tutaj jest coś, jest, jest wam z czymś po prostu coraz ciężej. Zobaczymy, jakie są przeszkody. Trójka kielichów. Być może, słuchajcie, tutaj jest, drogie lwy, taka sytuacja, że osoby wokół Was podchodzą lekko do jakiegoś tematu, bardzo lekko, a wy tutaj jest pokazane, że Wy chcecie porozmawiać z kimś, kto tak podchodzi do tego rzetelnie. Nie tak lekko, tylko tak rzetelnie, konkretnie. Z mieczy siódemka kielichów. No, bo tutaj jest taka energia, zobaczcie, na przeszkodzie, że tak jakby mm, osoby, osoby wokół Was, ym, które są, nie znają tak jakby, albo, nie, albo te osoby nie znają prawdy, albo podchodzą do tego tak jakby to jest, to jest taka grupa osób, które mają taką inną prawdę, o tak by to powiedzieć, że patrzą na tą sytuację całkiem inaczej i uważają, że właśnie jest tak, jak oni na to patrzą. A tutaj jest pokazane u lwa, że trzeba, należałoby się chyba z kimś skontaktować, kto po prostu mm, ma jakąś wiedzę na ten temat, bo na przeszkodzie jest to, że być może lew po prostu słuchał osób, które coś wiedzą i uważają, że to jest to, ale tutaj tylko taki większy zamęt Wam w głowie robią. Coś takiego. Zobaczymy, co dalej. Tak na razie zagadkowo troszkę, chyba że to z Wami rezonuje i tutaj doskonale wiecie, o czym ja mówię. Wasze myśli, Królowa Monet. Chcecie ustabilizować swoją sytuację. Jeżeli już macie ją stabilną, to chcecie, żeby pozostała jeszcze bardziej stabilna. Czyli tutaj ta, taka chęć, żeby ten grunt, który sobie zbudowaliście, po prostu był taki naprawdę stabilny. Nad tym będziecie myśleć. O tym będziecie myśleć w październiku. Jest giermek buław, umiarkowanie, karta gwiazdy. I tu jest pokazane, że, że lew wpadnie na jakiś dobry pomysł i to Wam, i to Wam przyniesie tak jakby nadzieję do Waszego życia. Wróci taka, takie dobre samopoczucie z tej energii, z której wychodziliśmy, to tutaj w Waszych myślach jest tak jakby poukłada Wam się w myślach i znajdziecie rozwiązanie. Dobrze, to czyli teraz porozmawiałem z osobą, która jest rzetelna, która ma wiedzę, ma doświadczenie, powiedziała mi ta osoba, jak, jest, jak, jak ta sytuacja wygląda naprawdę. Nie słucham już tutaj wszystkich ludzi wokół i znajduję, znajdujecie rozwiązanie. I to jest po prostu, i to jest dobre, to przynosi Wam spokój i nadzieję. Nawet jeżeli nic się jeszcze nie zadzieje, to przyniesie Wam takie poczucie, że panuję nad sytuacją.
Przeszłość, czyli co doprowadziło do tej sytuacji, ósemka mieczy. No to jest właśnie, tutaj jest tak pokazane, że to, że tutaj lew słuchał zbyt dużo ludzi, a, a te osoby po prostu mówią, mówiły różne rzeczy i wy tak, tak właśnie tak jakby weszliście tutaj w te, w te klimaty takie, że ta osoba mówi tak, ta osoba mówi tak, ta podchodzi lekko, ten as mieczy jako przeszkoda, ta osoba wam radzi to, ta osoba wam radzi to i w, i w efekcie po prostu byliście w tej takiej klatce mentalnej, czyli to już nie, już nie wiem, co mam robić, już nie wiem, komu mam wierzyć, już nie wiem, kogo mam słuchać, już nie wiem, w którą stronę mam iść. Szóstka monet, ósemka buław i siódemka buław. No i tutaj właśnie jest, jest taka energia, że tak przez chwilę była równowaga, potem zaczyna się znowu, potem się spotykacie z kimś innym, ta osoba znowu coś mówi innego i, i w końcu jest taka, zobaczcie, to jest siódemka buław, która doprowadziła już tam później do tej dziewiątki buław, czyli już jest taki u Was opór, że już nie chcę tych ludzi słuchać, nie chcę wchodzić w te rozmowy, nie chcę wchodzić w te, tę, w tą konwersację po prostu, bo mam tylko coraz większy mętlik w głowie i wychodzę z tej równowagi i wchodzę po prostu w coś, co zaczyna mnie męczyć. Teraźniejszość. Dziewiątka monet. Stawiacie na siebie tutaj po prostu po rozmowie z kimś. Stawiacie na siebie, też jest w waszych myślach tak pokazane, czyli tutaj wraca do waszego życia taki spokój, nadzieja, to, że zaczynacie to kontrolować, bo tu była przeszłość, czyli to jest teraźniejszość. I po prostu czujecie, że, te, że teraz macie kontrolę nad swoim życiem, nad decyzjami i nad tym, jak ono będzie wyglądało w przyszłości również. Królowa kielichów, giermek monet, król monet. Możliwe też, że przyjmiecie ofertę, słuchajcie, to może być od tej osoby tutaj, gdzie ta energia uwodzenia wciąż trwa, trwa i trwa i zaczyna tak przybierać coraz taki, jest coraz, coraz lepszy obrót wydarzeń, o może tak, i będziecie czuć, że to jest, że to jest dobry pomysł, to jest, będziecie bardziej to czuć właśnie, że to jest dobry pomysł, żeby przyjąć czyjąś ofertę, czyjąś propozycję i zobaczycie, bo to jest giermek monet, jest król monet. To może być taka propozycja zawodowa, ale to, to może być taka propozycja też spotkania, randki, tylko żeby coś pomiędzy wami takie jakby zaistniało bardziej, pomiędzy wami a kimś. Czyli taka odskocznia od tutaj, od tej sytuacji, ale już tutaj w teraźniejszości jest pokazane, że złapiecie tą równowagę, złapiecie to, że już wy, że kontrolujecie już tą sytuację. Czyli tutaj możecie przekierować tą uwagę teraz na takie sprawy bardziej romantyczne, bym powiedziała, o najbliższa przyszłość dla lwa, dziewiątka mieczy. No tak jakby, zobaczcie, dziewiątka mieczy mówi o tym, że jest takie, takie zamartwianie się o tym, co, co będzie. Tak jakby, co, co, co możecie zrobić, żeby tak jakby jeszcze bardziej kontrolować tą sytuację. Czyli tutaj coś jest na rzeczy, tak się pokazuje tutaj u lwa. I tu jak złapaliście tą równowagę, ta nadzieja do Was wróciła, ale coś Was jeszcze będzie martwić.
Jest szóstka kielichów, rycerz monet, moc i pustelnik. Może być tak, słuchajcie, drogie lwy, że będzie Was martwiła nie ta sytuacja tu taka materialna, czy taka, bo tutaj tak jakby faktycznie ogarnęliście to, ale tu jest pokazane, że, że lew będzie chciał, będziecie czuć, tak jak mówiłam, że to jest dobry moment, dobry czas, to jest dobry pomysł, żeby przyjąć czyjąś ofertę, czyjąś propozycję. Ale tutaj może jest pokazane, że, że może być tak, że nie będziecie tego do końca czuć. Rycerz monet, moc i pustelnik, że to jest ktoś, z kim, jeżeli wejdziecie w taką dalszą interakcję, jeżeli będziecie się poznawać bardziej, jeżeli to wyjdzie z tej, z tej takiej energii uwodzenia, będzie wchodziło w coś więcej, to będziecie czuć się albo, że to jest ktoś, kto was nie rozumie, albo że po prostu mówicie dwoma różnymi językami, albo że gdzieś wam się te drogi po prostu rozchodzą, bo tutaj tak jest pokazane, że po prostu to jest ktoś, kto im bardziej się będziecie poznawać, tym bardziej będziecie widzieć te różnice pomiędzy wami. Nie to, co was łączy, tylko to, co was dzieli. I być może to was będzie martwić. Czyli tutaj może być taka sytuacja, że lew sobie pomyśli, no super osoba, naprawdę, no nic nie mogę zarzucić, nic nie mogę powiedzieć, ale chyba nie dla mnie, chyba nie na tym, nie na tym etapie życia, w którym, na którym teraz ja jestem. Dziesiątka monet, rycerz mieczy. No. Możecie czuć, że po prostu to jest ktoś, kto, to jest, to jest taka energia, że ani wy tego dobrobytu nie dacie tej osobie, ani to nie jest ktoś, kto wam ten dobrobyt może dać. No, rycerz mieczy, że poczujecie taki opór, że, żeby jednak, żeby jednak się odsunąć. No. Tak, tak się pokazuje, zobaczcie, to, jest, to są perspektywy, czyli jeżeli po prostu, jeżeli będziecie czuć, że, że chcecie jednak z tą osobą poznawać się bliżej, tak najbardziej możecie, bo tutaj tak jakby tarot pokazuje tylko właśnie to, że bardziej się będziecie czuć, że się oddalacie od siebie, ale być może przełamiecie to, zobaczycie, jakie jest wasze nastawienie. Siódemka monet. No tutaj jest pokazane u lwa nastawienie jest takie, jeżeli inwestuję swój czas, pieniądz, swoją energię, cokolwiek inwestuję, no to chcę po prostu widzieć później z tego zysk, że to jest inwestycja, która ma na celu uzyskanie tego, uzyskanie czegoś, że to nie jest takie inwestowanie w, w coś, co jest puste, w taką próżnię. Cesarz, piątka mieczy. No. Że tutaj macie tak pokazane, że ja mogę, mogę o coś walczyć, mogę się z, nim, z kimś nawet tak dochodzić, kłócić i w ogóle, ale jeżeli to jest, jeżeli jest tego sens, jeżeli tak jakby widzę, że w, w którymś momencie dojdziemy do tego porozumienia, że z tej, na przykład z tej, z tej dyskusji będą jakieś owoce, czyli inwestuję swój czas, siebie w coś, co mi może coś przynieść po prostu. Niech ma to sens. Takie macie nastawienie. Czynniki zewnętrzne. Rycerz kielichów. No to jest ta energia, no ktoś się stara, tak, to jest osoba, która się będzie starała was tak zainteresować sobą.
Zaprosić gdzieś. No tutaj być może, słuchajcie, to jest tak, że to jest, była taka próba, tutaj jest jakaś oferta, przyjmiecie tą ofertę i ktoś po prostu czuje, że ma swoje pięć minut i zaczyna, zaczyna na przykład przekierowywać tą waszą relację na coś bardziej poważ-, poważniejszego, a tu jest lew, pokaza-, lew się pokazuje, że, że nie, że nie jest ten czas, że tutaj, że być może o to chodzi, że dlatego wam się te drogi będą rozjeżdżać, no bo to jest ktoś, kto będzie, będzie się starał, no, lub starała. Szóstka buław. No i tak karty pokazują, czyli tutaj samo staranie, samo uwodzenie, okej, w porządku. Na tym etapie jest zwycięstwo. Jeżeli coś dalej, jeżeli chciałbyś, to jest, bo to jest gdzieś z zewnątrz, jeżeli ta osoba chciałaby widzieć z wami przyszłość, to nie na ten czas. To nie jest powiedziane, że nie w przyszłości, całkiem nie, ale nie na ten czas. Czyli tak, żeby zawiesić te starania taką o waszą wspólną przyszłość. Nadzieje lub obawy. Król buław. Tutaj są być może chyba takie wasze obawy, powiedziałabym, drogie lwy, że, że jednak macie takie poczucie, że potrzebujecie w swoim życiu kogoś innego, kogoś być może, kto jest bardziej podobny do was, kto ma ten zapał w życiu, kto po prostu, kto, komu się bardziej chce, no bo to jest król monet, to jest, takie, to jest taka spokojniejsza, ta bardziej zrównoważona energia, a tutaj no jest taka właśnie u was obawa, że to jest, że wy chyba potrzebujecie kogoś innego. Ósemka kielichów, głupiec. I tym samym bierzecie pod uwagę to, że, że skoro tych emocji w was coraz większych nie ma, no to już po prostu nie będzie. I ten głupiec mówi o tym, że lew myśli o po prostu, będzie, będziecie o tym myśleć, żeby jednak się otworzyć na coś nowego, na coś innego. To jest, to będzie się działo wewnątrz was. Kochani, zobaczymy, jaki rezultat. Słońce, pięknie, zresztą wasza, wasza karta, wasza energia, czyli tutaj to słońce mówi o tym, że na koniec miesiąca będziecie się czuć i z tą energią też będziecie wchodzić, wchodzić do listopada, będziecie się czuć naprawdę bardzo dobrze. Tutaj pokonacie być może jakiś kryzys, który gdzieś tam nad wami po prostu zawisł, bo słuchaliście za dużo osób, tak jak to mówiłam. I tutaj te, będziecie chyba ze sobą nawet pogodzeni z tym, że, że jednak potrzebujecie kogoś innego w swoim życiu i to jest okej. Tutaj zobaczcie, z zewnątrz przychodzi taka energia, że to jest, że ten ktoś tak jakby zawiesza te starania, ale tutaj coś jednak ta energia uwodzenia będzie i to też jest okej. Czyli tak jakby taka energia, mm, zadziało się z tego wszystkiego, zadziało się wszystko w taki dla mnie jak najlepszy sposób.
Królowa buław, piątka kielichów, koło fortuny. No. I tutaj no, i to jest tak, że właśnie, że być może, że ta osoba nie naciska, no, że, że, że poczujecie się, że, że wybrnęliście z tego najlepiej, jak potrafiliście. Ta królowa buław, piątka kielichów, koło fortuny. To może mówić o tym, że z żalem, ale jednak idziecie w stronę kogoś innego, idziecie w stronę czegoś innego, że po prostu, bo to jest ta piątka kielichów, czyli naprawdę osoba w porządku, naprawdę wszystko ok, ale może być tak, że po prostu na ten czas nie dla mnie. Koło fortuny. I wprowadzacie też właśnie ten głupiec to koło fortuny, wprowadzacie zmiany do swojego życia, taką nową energię, ale tak jest, jest ta energia żalu, ale zobaczcie, jest to słońce, które mówi, że mm, po prostu niech się dzieje dla każdego to, co jest najlepsze. Ja, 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 ja już wiem, czego w życiu chcę, wiem, czego nie chcę i po prostu innym też tego życzę. O, taka energia. Jaka jest rada dla Was, drogie lwy? Tutaj, to słuchajcie, no tak się pokazuje u Was, że jest lew, który po prostu, zobaczcie, jest świat, jest koło fortuny, jest głupiec. Te trzy karty mówią o tym, że, że właśnie Wy tego chcecie, że jak już się otwieracie, otwieracie na, na coś, na kogoś, to naprawdę to jest, że robicie to z pasją, robicie to z taką radością, od po prostu, że otwieracie się na coś, co, co jest dla Was, że Wy to bardzo czujecie. Bo tutaj jest taka rada, że jeżeli... Jeżeli ktoś Cię po prostu bardzo męczy, jeżeli Cię kontakt z tą osobą męczy, jeżeli Cię rozmowy z tą osobą po prostu męczą, no to tutaj nie ma co tak jakby dawać takich złudnych nadziei i sobie, tej osobie, i tej osobie, że coś z tego może więcej być. Jeżeli tego, jeżeli tego po prostu nie czujecie, jeżeli to jest coś, jeżeli ta relacja po prostu Was męczy. I tutaj zobaczcie, jest dziewiątka buław, od tego zaczęliśmy, od takiego zmęczenia właśnie. A jest też w radzie jest dziesiątka buław, czyli jeżeli poczujesz, że naprawdę to jest ktoś, to po prostu jak kończycie randkę, czy spotkanie, czy rozmowę, to macie takie po prostu czuję się zmęczony, zmęczona, no to żeby nie oszukiwać. Bo dla Was tutaj jest właśnie, ja tutaj czuję u Was taką, taką energię, że Wy chcecie się po prostu ekscytować tym nowym początkiem, że każda rozmowa, czy spotkanie, czy jakieś przedsięwzięcie, czy jakiś projekt, to po prostu w Was jest taka chęć, że niech się coś zmienia, niech się coś dzieje, ale niech po prostu, niech, niech ja mam z tego taką ogromną radość. To jest taka wasza, to jest jeszcze to słońce, to jest taka lwia energia właśnie. Ale tutaj wygląda na to, że na koniec miesiąca zadzieje się, że, że zadzieje się tak, że, że uda się po prostu Wam być może te wszystkie sprawy tak właśnie poukładać. Jakie przesłanie dla Was, kochani?
Karta uzdrowienia. Wypełni Cię energia uzdrowienia. Zatrzymaj ją lub przekaż dalej. I karta serca. Słuchaj swojego serca. To ono jest Twoją największą siłą. Już kilka znaków miało taką radę, takie, taką wskazówkę, takie przesłanie. Karta serca. Słuchaj swojego serca, to ono jest Twoją największą siłą. Ja Wam tego życzę. Drogie lwy, bardzo Wam dziękuję. Tutaj się pokazał taki aspekt zawodowy, taki materialny u Was i, i taki romantyczny. I tutaj taka, taka prośba do Was, jeżeli z Wami to wszystko rezonuje, rezonuje całe to moje czytanie, a wiem, że tak jest, bo piszecie do mnie, to super, ale jeżeli tylko któryś z tych aspektów z Wami rezonuje, no to też zabierzcie to, co jest dla Was dobre. Więc oczywiście zachęcam do tego, żeby za jakiś czas tutaj zajrzeć w ciągu tego miesiąca. Myślę, że tutaj będą informacje, które też Wam pomogą, ułatwią Wam życie. Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com, adres do mnie, jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, kontaktu ze mną, piszcie, kochani, jestem tutaj dla Was. Dobrego miesiąca.